Al oído gimiéndome. Y yo la sigo enamorando, regalando, todo comprando. Lo que usted, mamita, quiere. Ahora no estamos lejos.
Widzowie. Dzisiaj też kolejny odcinek ze serii Polska Wieś z Farminga dwadzieścia pięć. Teraz w tym odcinku jedziemy po prostu tak na tamto gospodarstwo z resztą rodziny. Sima. Siema. Sie, siema. No, no i lecimy takim elektrykiem. Jezus, wolnij! sto pięćdziesiąt po wsi. Ojej! I Matko Boska, jedyna, jak ty jeździsz? Co? Ja na co dzień tak jeżdżę B M W. No jedziemy takim Skodą elektrykiem. Fajny kolor ma, fajne obszycia ma. Oni już tu zostali. Dobra, wy już do środka idźcie. Dobra, widzowie. Ja będę tak... Ja będę wam spod stołu nagrywał. Jakby co, twarzy nie będzie, bo nie, nikt sobie nie życzy, żeby były twarze. Więc wchodzę. Kurde, wejdź tu. Jestem. Dobra. Dobra. Nie ma tu gdzieś jakiegoś takiego pokoju? Luźniejszego? Nie ma. To dobra. No to dobra. No moim zdaniem gospodarka powinna być, pójść na... No na, na mnie i ja bym coś sprzedał. Nie, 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 nie. Jak to nie? Normalnie. Jak, jak to normalnie? Moim zda-, moim zdaniem lepiej, żeby, moim zdaniem lepiej, żeby na Patryka poszło, bo to tu on to, to taki młody, to to jeszcze ogarnie to, no to ja też. Ja też. Ja też. No to, prze, no to przegłosowane. No i na mnie. No jak to? O kurde. O kurde, testament znalazłam. Otwieramy na kogo.
Na mnie. Jupi. No jak to Jezu? Patryk, masz spieprzaj. O kurde. Wujek wpadł w szał. Zaczął mnie gonić. Spieprzam. On wpadł w ogóle w szał, bo on to chciał sprzedać. Ja spieprzam, zaraz tu przyjadę. Kuzyn, kuzynka jest w domu, to wezmę od niej. To wezmę od, to wezmę od niej Alfę i pojadę Alfą, żeby pomyśleli, że to ona przyjechała. Nie no, ta Skoda moich rodziców to się nawet zbiera. E, widzowie, a w jaki w ogóle... To wszyscy tam byli, żeby na mnie i okazało się, że w testamencie jest na mnie wszystko. Jak, w jaki ona szał? Czekaj. Kuzynka. Pożyczam, pożyczam Astrę. Okej. Ta Astra to było moje pierwsze auto. Ja tu wkładałem lepszy silnik do tego. Oj. Zlagowało mnie coś. O kurde, trzy klatki były. Nie wiem czemu czasami mnie tak laguje. Czekajcie widzowie, zaraz się widzimy. Dobra, już chwilę później zaorałem tutaj kawałek pola. Ten co tutaj jest, ten malutki kawałek. I pojechałem pokupywać jakieś rzeczy różne. Na przykład tę kosiarkę kupiłem. I parę innych rzeczy do trzydziestki. Już tutaj ogarniam gospodarstwo.
Ogólnie pojadę tam do, do takiego sąsiada, co on mieszka niedaleko mnie. Yy, tam, tam gdzie ja wcześniej mieszkałem, teraz już się tu przeprowadzam. I spytam się go, czy mi nie poży-, by mi nie pożyczył ciągnika, bo on ma dobre, żeby mi, żeby tu zaorać. Oj. Myślałam, że tą obkaszarką to będzie dłużej szło. No i przód gospodarstwa zaraz ogarnięty będzie. Tu takie większe chaszcze też wywalić. Jeszcze parę takich wielkich chaszczy zostało i tu tyle. Dobra. To wjeżdżamy do środka. Nie będzie stało za bramą. Mercedesem też wjadę wujkowi. Tu, tu postawię.
Oj. Ojej. Aha, myślałem, że to takie drzewo do wycięcia to są te jabłonki. Tu to będzie z tym trochę zabawy. Chwila, pierwszy to tam sobie pójdę obkosić koło malin. Tu też w silosie zrobię. To jest ładny silos zrobiony. Tu można by było nawet ten składować to już nawet teraz. Teraz jeszcze raczej krów nie będę miał na gospodarstwie, ale za niedługo. Ojej. No to dobra, jeszcze chwilę to poobkaszam i zaraz się widzimy. Patrzcie, co pożyczyłem. Ursus szesnaście czternaście po chip tuningu. One tam chyba wychodziły z, z mocą dwustu, znaczy sto pięćdziesięciu pięciu, a tu jest, tu chłop, od którego pożyczałem, przerobił na wersję sto dziewięćdziesiąt pięć. I idzie bez problemu z takim pługiem. Chociaż ten pług i tak jest trochę za duży do tego. Bo on wymaga chyba dwieście dwadzieścia. I z pakomacikiem robię. I odchodzi kultywatorowanie. Tam już parę zmian do trzydziestki założyłem, bo założyłem chyba błotniki i, i nową kratkę założyłem, by, żeby był lepiej prze-, lepszy przepływ powietrza do chłodnicy. Tamta już zapchana była szmelastwem.
Będzie to trzeba i tak jeszcze kultywatorem przejechać, poprawić. Tu trzeba będzie zrobić. No i obrotowiczka, od, obrot, obrotóweczka to też jest. To dobra, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zostawiajcie sobie lajki, wpadajcie na kanał, pa.